Cześć, witam serdecznie na kanale Komiksowy Świat. Dzisiaj mam Wam do pokazania komiks Bohaterowie i Złoczyńcy z wielkiej kolekcji komiksów Batman Gotham to ja. Jestem po przeczytaniu tej lektury. Już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że komiks jest bardzo, ale to bardzo dobry. Jedna z lepszych opowieści, jaką czytałem. Ale po kolei. Tak wygląda przód komiksu. Tak wygląda grzbiet. I tak wygląda tył. Tom zawiera Batman Odrodzenie od jed-, od jeden do sześciu zeszytów oraz historię z Batman Annual jeden. Otwierajmy i oglądajmy. Tak samo jak w każdym innym tomie mamy spis treści, krótki wstęp o autorach, a autorzy są zacni, tacy jak Tom King, David Finch, Sto-, Scott Snyder, Neal Adams, Pauline i jeszcze paru innych, których no myślę, że każdy zna. Słuchajcie, na początku komiksu pierwszy zeszyt mamy yy, walkę Batmana z niejakim Calendarmanem, czyli człowiekiem, kalenda-, człowiek kalendarz, nie wiem dokładnie jak to się wymawia. Bardzo fajna historyjka, bardzo fajnie przedstawiona, po której mamy już tytułowy, tytułową historię, główną, że tak powiem. A ta główna, to powiem Wam, historia to jest naprawdę świetna, ale to świetna. Ja ten komiks przeczytałem po prostu za jednym zarazem. Rzadko kiedy mam, że czytam komiks po prostu od po-, no, od początku do końca. Znaczy staram się tak czytać, ale z takim zapartym tchem, z taką ciekawością, po prostu jak jakiś dobry film, y, akcji. Nie chcę tutaj za bardzo dużo Wam zdradzać, gdyż popsuję Wam dużo zabawy, ale powiem Wam, że naprawdę jest to fenomenalnie, fenomenalnie przedstawiona fabuła tego komiksu. Powiem tylko, że pokrótce, że, y, mamy tutaj, komiks zaczyna się w ten sposób, ten głó-, ta główna historia, że Batman rozmawia z komisarzem Gordonem na dachu jednego z budynków. Y, po czym nad nimi przylatuje samolot, w którym zostają wystrzelone rakiety, tak zwane chyba Stingery, o ile się nie mylę. No i zaczyna się tutaj cała akcja. Batman oczywiście rzuca się na pomoc, ale powiem Wam, że jest tutaj tak to wszystko fajnie pokazane, zrobione, że no jak wiadomo, Batman jest tylko człowiekiem, Bruce Wayne nie jest jakimś Supermanem czy jakimś innym bohaterem, który umie latać, ale ma dużo swojej, y, dużo ma gadżetów jakby w swoim dorobku, w swoim arsenale, gdzie ostatecznie udaje mu się sprowadzić samolot do yy, rzeki Gotham. Ale powiem wam szczerze, no nie chcę naprawdę wam też dużo zdradzać, gdyż jest to tak fajnie pokazane. Yy, tu jest taka końcówka jakby tej, tego pierwszego zeszytu. Jest tak ciekawie ukazana, tak jakby Batman już... Alfred tak jakby mówi, że on uratuje tych ludzi, pasażerów, którzy są w środku, ale po prostu, że za jakąś, za jaką cenę. No i Batman tutaj jakby już traci nadzieję, prawda, że, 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 że wyjdzie z tego cały. No i pojawiają się tytułowie, tytułowi yy, Gotham to ja i Gotham Girl tak zwany, tak zwani. No i nie będę tutaj więcej dalej wam zdradzał z tych wszystkich dalej opowieści. Tak <laughs> no troszkę zaspoilerowałem może, jeśli chodzi o ten pierwszy zeszyt, ale w pozostałych już nie będę nic takiego mówił. Powiem tylko, że Batman tak jakby bierze pod skrzydła tą dwójkę i uczy ich. Ale jest to tak świetnie tutaj pokazane. Naprawdę powiem wam, że no, no świetnie, naprawdę super. Jeden z lepszych komiksów, jaki czytałem o Batmanie. Rysunki, szkice są bardzo ładne w tym komiksie. Bardzo mi się podoba, podobały. Nie można do niczego się przyczepić. Mówię, ja mógłbym naprawdę dużo powiedzieć wam o tym komiksie i mógłbym dużo o nim mówić, ale nie chcę tego robić, bo, bo no, popsuję wam całą zabawę. Najlepiej sobie samemu przeczytać i sobie po prostu y, samemu wszystko, y, samemu wszystko odkryć, o, że tak powiem. Gdyż tutaj jakiekolwiek, jak cokolwiek bym powiedział temu komiksie, bym wam dużo, za dużo zdradził. No i tak powiedziałem, tak mniej więcej tą, ten drugi zeszyt główny, znaczy pierwszy zeszyt głównej historii. Ale świetnie jest to pokazane, naprawdę. I fajnie to się wszystko także kończy w tym komiksie. Oczywiście, jak wiadomo, z wielkiej kolekcji bohaterów i złoczyńcy mamy tutaj jeden tylko tom z całego runu, jaki u nas się ukazał w Polsce, a który ma dwanaście zeszytów. Ja po-, mam pozostałe wszystkie dwanaście zeszytów w swojej kolekcji. Także historia, jak wiadomo, no jak w tych kolekcjach jest urwana na końcu. Chociaż powiem wam, że akurat tak nie powiem, że do końca jest urwana, bo akurat tutaj wszystko się fajnie od początku klei do, od, do końca, tylko że pozostawia taką ciekawość, co będzie dalej, prawda? W kolejnych tomach. Jak, bo jak mówiłem wcześniej, ten run ma całe dwanaście zeszytów. Ja tutaj akurat mam pod ręką, to pokażę wam, o, to jest właśnie jeden z tych tomów. Jestem Gotham.
Tak jak widać. Ja miałem niektórych na swoim kanale z tej wielkiej kolekcji D C nie, nie pokazywać, mówiłem kiedyś na początku, ale postanowiłem, że pokażę jednak, bo jak wiadomo, oprócz głównej historii mamy tutaj także yy, dodatkowe historie, zaraz dojdziemy do końca. O, mamy tutaj także gościnne występy Supermana, Wonder Woman, Cyborga, Flasha, Aquamana. Słuchajcie, w ogóle jeszcze w tym komiksie ja odkryłem, nie wiem, czy każdy to y, zauważy, tak jakby trochę jakby takie odpowiedni-, odpowiedniki, różne takie ciekawostki, jeśli chodzi o filmy. Na przykład, nie pokazałem wam, tutaj mamy, teraz to było gdzieś na początku, chciałem pokazać Batmobil, który jest żywcem wyjęty z filmów o Batmanie. Powrót ba- Batmana, Mroczny Rycerz powstaje. Tutaj nie wiem, czy coś będzie ten Batmobil. Charakterystyczne dwa koła, które są odsunięte. Także jest tutaj właśnie, ja akurat ja wykryłem wiele takich różnych odnośników do filmu, ale nie będę zdradzał jeszcze, jakie są tutaj, gdyż każdy sobie niech to sam odkryje, bo popsuję wam całą zabawę z czytania. Ilustracje, piękne ilustracje na dwie strony. Bardzo dużo jest takich tutaj ilustracji na jedną, na dwie strony. No może nie bardzo dużo, ale sporo. Uwielbiam takie właśnie kadry. No i oczywiście poza główną historią, o widzicie, ja tutaj pozwolę sobie zacytować. Kończy się tak, że e, znaczy nie będę wam mówił, jak się kończy, tylko tak jakby jest tutaj rozmowa Batmana z pewną osobą. E, są podejrzenia, kto za tym wszystkim stoi, tak jakby. No i no już nie będę mówił kto, ani tu nie będę czytał tego, bo wam popsuję. Ale no właśnie, dlatego ja mam wszystkie te runy, bo byłem ciekawy w ogóle, jak to będzie wyglądało w dalszej części. Ale mówię, ta historia jeszcze jest całkiem, nie jest tak bardzo urwana, no, że tak powiem. No i tutaj poza pozostałym podstawowym komiksem mamy oczywiście te dodatki, czyli kolejnym zeszytem jest Grzeczna Psinka. Też bardzo fajna opowieść. Także mi się podobała. Krótka, ale fajna. I jeszcze jedną mamy opowieść z Harley Quinn. Także fajna. Właśnie te kolekcje są z tym fajne, że mamy tutaj właśnie dużo takich dodatkowych rzeczy. No, ja między innymi też się dlatego zdecydowałem na, na tą kolekcję. Dobrze, i po podstawowym komiksie mamy oczywiście jeszcze dodatki, tro-, dodatków trochę w postaci różnych notatek, szkiców, rozmów.
No i w pozostałych tomach także wszystko posiadam. Będę pokazywał wkrótce na swoim kanale. Batman, co się stało z krzyżowcem w pelerynie? Już pokazywałem, Wonder Woman, Orędowniczkę także, Harley Quinn, Gorączka w mieście także. Myślę, że kolejnym komiksem, który będę pokazywał, będzie Dla człowieka, który ma wszystko, czyli Superman. Słuchajcie, tak, tak więc to wygląda. I tak jeszcze mniej więcej w oryginale było to, widzicie? Yy, tom pierwszy Jestem Gotham, a z tej wielkiej kolekcji mamy Gotham to ja. Słuchajcie, naprawdę, jeżeli lubicie Batmana, interesujecie się Batmanem, według mnie jest to pozycja obowiązkowa, jeśli chodzi o, o tą kolekcję. Jeden w ogóle z lepszych komiksów, naprawdę świetnie się go czyta. Dobra, słuchajcie, dzięki, że wysłuchaliście mnie. Jeśli mój film się wam, mój film Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z materiałem, jaki publikuję. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!